Witamy w lesie mikrofonów w Szkole Muzyki Nowoczesnej we Wrocławiu.
Mamy gramofony, konsoletę D J-ską. Jest fortepian, ostatnio wjechał. Macie tutaj do dyspozycji cały software, całe to pomieszczenie jest połączone. Część tutaj, część w I S O i część w Live Roomie. Wszystkie nasze sale wykładowe są też wyposażone w panele akustyczne Live, Logic. Potrzebne było kolejne studio nagrań, więc jest i ono. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda najlepsza szkoła policealna w Polsce. Zapraszam na wycieczkę po Szkole Muzyki Nowoczesnej. Idziemy. Znajdujemy się na naszej diskoklatce, gdzie można po pierwsze kupić niezdrowe batony, posłuchać muzyczki, zchillować się i chodźcie zobaczyć. Tu jeden gra koncert, tu drugi sprzedaje pianino, tu trzeci robi warsztaty, tu ktoś szuka D J-a, tam ktoś szuka wokalistki, tam ktoś szuka producenta. Zawsze można znaleźć jakichś ludzi, bo ludzi w S M N-ie jest dużo. Chodźcie. Słuchajcie, nawet mamy własną diskokulę. Musi być. Słuchajcie, tu jest pracownia muzyczna. Co to jest pracownia muzyczna? W S M N-ie mamy do dyspozycji naszych słuchaczy trzy takie pracownie muzyczne. To jest miejsce, w którym tak naprawdę możecie się zamknąć i od rana do wieczora robić muzykę. Bardzo prosty setup, który z jednej strony musi wzmóc waszą kreatywność, a z drugiej strony tak naprawdę pozwoli wam zrealizować w zasadzie wszystkie pomysły. Czyli macie do dyspozycji głośniki, komputer, interfejs, prosty kontroler, duży kontroler pianistyczny, na którym możecie grać większe partie, jeżeli chcecie jakieś rzeczy robić. Zawsze można dostawić wzmacniacze, tak jak tutaj. Podstawowy mikrofon pojemnościowy, wytłumione pomieszczenie, słuchawki, czyli tak naprawdę idealne miejsce, żeby się wyciszyć i z ziomeczkami porobić muzykę. Mamy takie trzy. Zaraz zobaczymy sobie resztę. Chodźmy dalej. Zostaw suba. Pokój nauczycielski. Tutaj chilluje Marek Pędziwiatr i Kuba Sojka razem z Dominem i Popkiem, gdy są na przykład przytłoczeni. <laughs> Tu czy tu? Tu. Sale wykładowe, smaczne oraz zdrowe. Zobaczcie, w tych salach uczymy wszystkich przedmiotów teoretycznych, tak to nazwijmy. Chociaż tak naprawdę i przedmiotów teoretycznych, przedmioty teoretyczne też są u nas uczone w praktyce. Nie wiem, czy widzicie, tutaj tak naprawdę też można się zamknąć i robić muzykę. W zasadzie każde nasze pomieszczenie jest do tego przystosowane, żeby robić muzykę. Mamy tutaj też tablicę, żeby na niej napisać jakieś rzeczy.
To jest Królestwo Grzesia Turczyńskiego, czyli miejsce, w którym jest chyba najwięcej dźwięków w szkole, mimo tego, że najmniej tu elektronicznych instrumentów. Wszystkie nasze sale wykładowe są też wyposażone w panele akustyczne, które to akurat są panele absorpcyjne, które mają za zadanie przede wszystkim pochłaniać e, częstotliwości i troszeczkę zmniejszać pogłos w tym pomieszczeniu. E, ten ekran, który jest za Wami, wielki, na którym normalnie wyświetlamy wszystkie informacje podczas prowadzenia zajęć, ale tu mamy piętnaście centymetrów grubości wełny mineralnej, która pochłania częstotliwości, dlatego nawet w takim pomieszczeniu można śpiewać, grać i uczyć się muzyki. Tu się dzieje kształcenie słuchu, czyli trening słuchowy, który jest potrzebny każdemu, czy to producentowi, czy muzykowi. Ja sam trenuję takie rzeczy, bo, bo to podstawa. Jedziemy dalej. Dobra. Teraz idziemy do pracowni muzycznej numer dwa. Ona jest w zasadzie bliźniacza z pracownią muzyczną numer jeden. Natomiast różni się tylko tym, że mamy tutaj słuchacza i pianino. Zapukamy. Może nas wpuści. Buongiorno. Siemano, można wejść na sekundkę? Pokazać, jak to tutaj wygląda.
Dobra.
Tak wygląda pracownia numer dwa, więc znowu mamy pomieszczenie, w którym tak naprawdę można się wyciszyć i robić muzykę, realizować swoje pomysły. Tutaj niestety e, troszeczkę przeszkadzamy teraz, ale chyba da się nam to wybaczyć, tak? Jakoś tak.
Ale mogą też puścić za to.
A, można posłuchać. Chodź, posłuchamy, co nam... Co zrobiłeś? Co, co jest?
Ale, ale zacznę od dropu, żeby weszło od razu.
Dobra.
Dobra, już.
Fajne. Dobre, dobre. W ten sposób dzieje się muzyka. Nie przeszkadzamy. Pa. A to jest pianino. Takie żywe. Jeden dźwięk tylko zagram. Tercja wielka przez cztery oktawy. Dobra. Teraz wchodzimy do królestwa Kuby Sojki i mojego, czyli to jest Studio D. W Studiu D przede wszystkim mamy dużo różnych syntezatorów. Akurat tutaj stoją teraz tylko takie. Normalnie jest jeszcze ich trochę. Mamy gramofony i konsoletę D J-ską. Stolik jest w tym momencie w trakcie spawania, dlatego mamy to troszeczkę porozstawiane po parapetach. Ale normalnie to będzie tutaj takie właśnie D J-skie stanowisko. Tutaj uczymy się przede wszystkim D J-ingu, syntezy dźwięku, nowoczesnych instrumentów muzycznych, no i produkcji muzycznej, prawda? Czyli można powiedzieć, że jest to studio, yy, jak gdyby studio Królestwo Muzyki I D M, E D M, jakiejkolwiek sobie elektronicznej muzyki nie wyobrazicie. Nasz szkolny system modularny.
Zmontowaliśmy go z Kubą Sojką w obudowie Dreadboxa. Mamy cztery oscylatory, dwa efektory, w zasadzie trzy, bo tutaj mamy jeszcze też drive. Mamy trzy moduły perkusyjne, czyli w sumie raz, dwa, trzy, cztery linie perkusyjne jednocześnie możemy wypuścić. Narzędziowe moduły typu Attenuverter, raz, dwa, trzy, cztery obwiednie, raz, dwa, trzy L F O, bo jedno jest wbudowane w obudowie. Miksery, jeden mikser V C A, tutaj ten główny, dodatkowo malutki e, moduł V C A tutaj. E, mikser jeden, mikser drugi, tutaj kolejne narzędziowe atenuatory, splittery i mamy tutaj trzy filtry, bardzo fajne filtry. Nic tylko siedzieć i się bawić kablami. Sekwencery, syntezatory. I ostatnio do szkoły wjechała, tutaj musimy pozdrowić D J Shop kropka P L i firmę Nutron z Wrocławia, jeśli to do Was przemawia, konsola D J-ska Pioniera, na której na tym R X trójce właśnie uczymy D J-ingu i D J-ów, i producentów, i muzyków, bo to jest bardzo ważny aspekt dzisiejszej muzyki, który tak naprawdę powinien być znajomy dla, z którym powinien zaznajomić się każdy współczesny artysta. Jedziemy dalej. Gaśnica. A tu jest bardzo ciekawa rzecz, bo to jest nasz plan zajęć. W ten weekend sprzęt nagraniowy, techniki mikrofonowania, laboratorium produkcji muzycznej, mix, produkcja muzyczna, reaper, kształcenie słuchu, synteza dźwięku, produkcja muzyczna, AbletonLive, Apple Logic. No trochę się będzie działo. A to jest bardzo ciekawa rzecz, bo każdy nasz słuchacz i absolwent, jeżeli rozwija się, produkuje muzykę, tworzy muzykę, gra muzykę, jest D J-em i ma swoje projekty, to tutaj może te swoje projekty wysłać nam. My z przyjemnością się będziemy dzielić jego sukcesami i wspomagać jego karierę na tyle, na ile po prostu będziemy potrafili za pomocą naszych socjali, naszych blogów, vlogów i różnych innych sytuacji, które będziemy produkować. Studio C jest bardzo ciekawe, bo kiedyś tu był pierwszy sekretariat Szkoły Muzyki Nowoczesnej. To było pierwsze pomieszczenie, jakie ogarnęliśmy w ogóle, gdy tworzyliśmy szkołę. I tutaj sobie w nim urzędowaliśmy, w tym sekretariacie. Natomiast e, potrzebne było kolejne studio nagrań, żeby można było realizować e, rzeczy, więc jest i ono. Na razie to stoją takie syntezatory jak Roland, e, A R P dwa sześćset i mamy jeszcze tego e, Matrix Bruta. W studiu C i w studiu D mamy jako odsłuch S C dwieście osiem i w audio z subem dziesiątką. Natomiast jako główny interfejs i host wszystkich wtyczek D S P jest na pewno znany i lubiany U A D Apollo. Jako alternatywny mikser rezerwowy Scarlett osiemnaście i dwadzieścia. Czego tutaj uczymy? Przede wszystkim udźwiękowienia, sound designu, wszystkich rzeczy związanych z dźwiękiem w nowoczesnych mediach, czyli dużo pracy z obrazem ruchomym, takie rzeczy.
Chodźcie zobaczyć jeszcze widok na Świebodzki. Tam w niedzielę można przenieść się w czasie. <laughs> Idziemy teraz zobaczyć kolejną pracownię muzyczną. Pracownia muzyczna numer trzy. Kolejne miejsce, gdzie można tworzyć sobie muzykę z ziomkami. E, to jest pracownia też, w której w szkole muzycznej uczy Madzia Pasierska wokalu. Dlatego można zobaczyć tutaj różne takie wokalne rekwizyty, piłki, jakieś dziwne rzeczy do oddychania, mięśnie szyi, mikrofony. Macie tutaj do dyspozycji cały software, który jest dostępny też w S M N, oczywiście oprócz uładów, prawda? Czyli jest Ableton, jest Logic, jest Reaper. Można przyjść, trenować, a co fajniejsze, w trakcie zajęć, pomiędzy przedmiotami, w trakcie przerw, jeżeli pracownie są wolne w weekendy, jak najbardziej nawet należy do nich się udać i działać. Chodźcie zobaczyć salę komputerową. W tym miejscu uczymy takich rzeczy jak laboratorium produkcji muzycznej, laboratorium miksu, AbletonLive, Apple Logic, Reaper, reprodukcja utworów muzycznych. Dysponujemy tutaj dwunastoma e, stacjami roboczymi postawionymi na maczkach nowych z kontrolerami Ableton Push i małym kontrolerem Novation takim, żeby tylko sobie po prostu szybko powgrywać jakieś automatyki albo melodie. Live, Logic, Unity Hub i Fmod, bo też tutaj uczymy tego, jak tworzyć muzykę w middleware'ze do gier i do światów wirtualnych. Sala komputerowa jest w zasadzie do dyspozycji cały czas, bez żadnych limitów dla wszystkich naszych e, słuchaczy, po to, żeby trenowali i żeby mogli rozwijać swoje umiejętności. Mają tutaj do dyspozycji cały software, e, który jest używany na zajęciach do tego, żeby trenować nowo nabytą wiedzę. Kochani, a teraz pokażę Wam coś naprawdę dużego. Chodźcie zobaczyć Live Room S M N, który jest częścią studia A. Live Room. Live Room S M N to miejsce, które tak naprawdę jest częścią naszego głównego studia A, do którego udamy się za chwileczkę. Jest to bardzo modularna sala. Robimy tutaj bardzo wiele rzeczy. Tutaj, jak widzicie, jeszcze jest rozłożony sprzęt po podcaście, który kręciliśmy ostatnio. E, tworzymy tutaj bardzo różne wydarzenia. Od koncertów, poprzez projekcje filmowe, poprzez e, warsztaty muzyczne. Mamy tutaj rozłożony sprzęt nagłośnieniowy, kameralny, którym też opędziliśmy scenę na festiwalu Uroczysko w tym roku. Bardzo dał radę. E, używamy go tutaj do prób zespołów w szkole muzycznej, e, do prób innych zespołów, które na przykład nie są ze szkoły muzycznej. Ostatnio próby robił Mesajach, ostatnio próby, teraz będzie próby robić Skalpel z Markiem, z Markiem Pędzi Wiatrem. E, mamy tu rozstawione instrumenty, e, klawisze, bębny, mikser. Jest fortepian, ostatnio wjechał, ten brązowy wieloryb.
który tutaj rozszerzył nam paletę brzmieniową. Teraz widzicie, tutaj mamy taki troszeczkę artystyczny nieład, bo dla nas była istotna tamta część. Maćku, możesz pokazać tam, jak to teraz ładnie wygląda. Tamta część była dla nas kluczowa, bo kręciliśmy podcast z zespołem, który rozpoczyna swoją karierę na ostro i są naszymi absolwentami. I'm Asleep. Przejdźmy teraz tutaj do, ten, do tej części. Jak widzicie, całe to pomieszczenie jest połączone za pomocą trzydziestu sześciu kanałów w tą stronę i szesnastu kanałów w tamtą stronę z naszym studiem A. Tu mamy pierwszy, o, patch by. Pierwszy patch by, tu. Tak. Kręcimy. Pierwszy patch by jest. E, Maćka też nakręcimy. Tutaj z tamtej strony jest drugi patch by. Dzięki temu całe to pomieszczenie jest tak naprawdę jednym wielkim studiem nagrań. Rozstawiamy tu instrumenty, a rejestrujemy je dokładnie za tą ścianą. Tam jest reżyserka studia A, do którego sobie zaraz pójdziemy. To pomieszczenie możecie zobaczyć od środka w pełnej krasie, gdy jest pięknie oświetlone, e, przestrzeń i te wysokości tutaj są zaaranżowane. E, wtedy, kiedy prowadzimy w zasadzie comiesięczne, darmowe warsztaty z różnych aspektów produkcji muzycznej. Mamy taką w S M N-ie tradycję od jakiegoś czasu, że co miesiąc nasi nauczyciele i czasami zaproszeni goście prowadzą warsztaty muzyczne na temat bardzo różnych rzeczy. Od syntezy dźwięku, przez sound designy, przez muzykę w grach, przez realizację, przez miksy, przez instrumentację. Wszystkie te warsztaty są za darmo, odbywają się tutaj w tym pomieszczeniu. Czasami można się załapać jeszcze na jakiś koncert. Ostatnio grało Błoto i było bardzo, bardzo błotniście. W Live Roomie powstało już kilka teledysków. Między innymi naszych absolwentów i ja osobiście też tutaj nagrałem jeden teledysk, Buwebał, album z dwa tysiące dwudziestego roku, live techno z trąbką. Zapraszam serdecznie. W trakcie nauki w S M N-ie używamy Live Roomu też jako sali dydaktycznej oczywiście. W tej sali prowadzone są zajęcia z technik mikrofonowania, czyli wszystkie rzeczy związane z tym, jak nagrywać. Prowadzi je Maciek Duszyński, Historia muzyki. Wtedy Marcin Szuster wjeżdża cały na biało, jak prawdziwy hip-hopowiec i tam na tym białym ekranie wyświetla swoje treści. I razem słuchacie muzyki. W ogóle to są bardzo fajne zajęcia, polecam Wam, lubię. I właśnie tutaj, w tym pomieszczeniu, rozpoczęliśmy ostatnio realizację całkiem e, ciekawej idei. Po prostu otworzyliśmy D J booth. Czyli każdy nasz absolwent, każdy nasz uczeń, który chce zrobić dobre portfolio D J-skie, może tutaj przyjść i w pięknie zaaranżowanej przestrzeni na naszym sprzęcie zaprosić znajomych i zagrać swojego D J seta. A teraz idziemy dalej. I S O Booth, czyli kolejna część naszego studia nagrań.
Zapraszam. To jest malutkie pomieszczenie. Jak widzicie, Maćku, pokaż tu podłogę. Podłoga jest też podwyższona. Jest to pomieszczenie zbudowane jak gdyby w pomieszczeniu, czyli mamy tutaj na podłodze trzydzieści, na suficie i na ścianach mamy około sześćdziesiąt centymetrów izolacji, która powoduje, że uzyskujemy po zamknięciu oczywiście wszystkich drzwi efekt w zasadzie komory takiej bezechowej, gdzie możemy samemu sobie kreować brzmienie zarejestrowanych tu instrumentów już po tym, gdy wrzucimy je do komputera, prawda? Czyli uzyskujemy tu bliskie ujęcia, bardzo suche, surowe. Najczęściej nagrywamy tutaj perkusję, wokale, ale też bardzo często, zresztą jak widzicie jeszcze pozostałości po jakiejś sesji nagraniowej ostatniej, wzmacniacze gitarowe i basowe. No i oczywiście, ale to było dobre! <laughs> Dobre! Tutaj jest patch bay, patrz, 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 patch bay. Połączenie z studiem A, dwanaście kanałów z tego co pamiętam, tak? Nie, szesnaście kanałów w tą stronę i cztery kanały w tamtą. Mamy połączenia wideo z Live Roomem, w którym byliśmy przed chwilką i właśnie z reżyserką Studia A. No to co? Idziemy w końcu do tego Studia A.
Five minutes later.
Studio A. Miejsce, w którym zrealizowaliśmy wszystkie sesje, o których opowiadałem Wam w Live Roomie. Jest to typowo rekordingowe miejsce. Aczkolwiek można tutaj też przeprowadzać i miksy, i produkować muzykę wedle uznania. Co mamy do dyspozycji? No po pierwsze bardzo fajną reżyserkę. Po drugie trzydzieści sześć kanałów na różnych preampach. To jest w sumie, teraz tak będę wyliczał, będzie to osiem kanałów Apollo, osiem kanałów S S L Alpha, szesnaście kanałów I S A osiem dwa osiem i cztery kanały Gold Mic na lampowych preampach. Dodatkowo mamy tutaj postanowionego oczywiście U A D A z pełnym pakietem wtyczek Complete. Nowy maczek M trzy wjechał teraz, także powinno to całkiem dobrze śmigać. Jako odsłuch służy system S C trzysta siedem firmy I F Audio z subwooferem. Tam na dole jest subwoofer, można zobaczyć. Widać? Widać, pewnie. Taki wielki jest, to go trudno nie zobaczyć. Tak to wygląda. Jak widzicie na ścianie są monitory, które są połączone z tą naszą tymczasową kanciapą, czyli I S O B U F oraz akurat tu jest wyłączony, wyłączona kamera w live roomie. Także mamy cały czas komunikację pomiędzy wszystkimi trzema pomieszczeniami. Co więcej, tego pomieszczenia też można używać jako pomieszczenia recordingowego, prawda? Czyli można podzielić zespół tak naprawdę na trzy pomieszczenia. Część tutaj, część w I S O i część w live roomie. Przedmioty, których uczymy w tej reżyserce, to przede wszystkim realizacja nagrań na żywo. Stąd Wykorzystując Live Room i I S O sterujemy całym procesem nagrywania. Oczywiście też techniki mikrofonowania, sprzęt nagraniowy i produkcja muzyczna. To jest to miejsce właśnie, gdzie, gdzie dzieje się muzyka. A teraz chodźmy do studia B. Studio B to jest studio typowo mikserskie i o tym Wam opowiem zaraz. To jest królestwo Domina i Popka, czyli królestwo miksu i masteringu. To tutaj spędzają czas nad tym, żeby wycyzelować całe nagranie i finalną wyplujkę tego wszystkiego do standardów. Cóż, w stosunku do studia A system odsłuchowy jest w zasadzie dokładnie ten sam, bo to jest też S C trzysta siedem z subwooferem dwunastką na dole. E, jako interfejs główny też mamy tu postawiony, zresztą tak jak w każdym naszym studiu, system U A D A. E, jako sterownik główny mamy tutaj do dyspozycji e, S S L A, e, dwu, dwuczłonowy, no dwuelementowy po prostu cały zestaw, który pozwala nam sterować i sesją, i mikserem oraz sterować również S S L Channel Strip, czyli wtyczką S S L A. Alternatywnie do dyspozycji mamy też Focusrite'a Scarletta osiemnaście i dwadzieścia jako alternatywny interfejs. Jak widzicie, że możliwości recordingowe w tym studiu są o wiele mniejsze, prawda? Bo mamy do dyspozycji tak naprawdę na Apollo dwa preampy, w tym Scarletcie osiem, co prawda. Nie ma to jak się równać do tego, co mamy w studiu A, do trzydziestu sześciu, do trzydziestu, do trzydziestu sześciu kanałów. W tym miejscu prowadzimy zajęcia pod tytułem mix, produkcja muzyczna, SoundDesign, mastering, prawda? Mamy tutaj dużo miejsca, więc można się spokojnie porozkładać też z różnymi manelami, ale też nie jedna próba szkoły muzycznej się tutaj odbyła, bo tutaj zespół też się zmieści, jeżeli pozbędziemy się na przykład tej pięknej tablicy białej tutaj. Tak. Tyle. Wychodząc stąd opowiem Wam, jak zrobić, żeby móc korzystać z tej całej przestrzeni i tworzyć muzykę. Chodźcie, pokażę Wam, gdzie można się zapisać do S M N. Tu jest na samym końcu taka miejscowa, sekretariat. I tutaj jest Basia. Cześć Basia.
Cześć.
Jest Karolcia, czy nie ma Karolci?
Karolcia wyszła przed chwilą.
Karolcia wyszła przed chwilą, ale tutaj możecie popatrzeć na rybki. Biało-czarne, takie wielokolorowe właśnie. E, można tutaj zapisać się do S M N-u. Tutaj możecie uzyskać informację o tym, czego uczymy, jak uczymy, kto uczy i w ogóle dlaczego to robimy. Tak wygląda Szkoła Muzyki Nowoczesnej. Jeśli się podobało, daj łapkę w górę, suba, daj znać w komentarzu i przede wszystkim wyślij tą informację do ziomków, którzy się chcą rozwijać w tworzeniu muzyki. Zapraszamy.